No to zaczynamy nasze ćwiczenie, które Wam obiecywałam i teraz będziemy pracować nad tymi wszystkimi uczuciami, które zapisaliście w odpowiedzi na pytanie, co jest strasznego w byciu zrelaksowaną kobietą. Co jest strasznego w uznaniu siły mężczyzny? Gdzie wciąż odczuwacie traumę związaną z niebezpieczeństwem, nieufnością, strachem o życie. Proszę Was, abyście spojrzeli na wszystkie te uczucia, które teraz zapisaliście, jak na jedną listę i wypowiedzcie je na głos. Najprawdopodobniej macie tam uczucie nieufności. Najprawdopodobniej macie tam uczucie strachu, poczucie winy, wstydu, poczucie bezwartościowości, nieistotności i uzupełnijcie tę listę, którą macie. Każdy ma swoje własne uczucia i wszystkie te uczucia odczuwasz nie po raz pierwszy. Wszystkie te uczucia przeżyłaś kiedyś. Poczułaś po raz pierwszy w swoim życiu kiedyś w dzieciństwie. Już kiedyś to wszystko czułaś. A teraz chcę, żebyście zamknęli oczy i zanurzyli się w przestrzeń wewnętrznej ciszy, wewnętrznego spokoju. Wzięli głęboki wdech i tak samo głęboki, powolny wydech. A teraz chcę, abyście odtworzyli w swoim stanie ponownie wszystkie te uczucia i emocje. Uczucie strachu, nieufności, niebezpieczeństwa, chęć zabezpieczenia się, uczucie skępowania, uczucie wstydu, poczucie nieistotności. I teraz spróbujcie sobie przypomnieć, gdzie po raz pierwszy w swoim życiu doświadczyliście tych wszystkich uczuć. To samo kiedyś już przeżyliście w bardzo młodym wieku. I poproście, aby w waszej podświadomości pojawiła się ta sytuacja, ten obraz, wspomnienie tego, co się wydarzyło. Jaka to była sytuacja? Najprawdopodobniej miałaś mniej niż 6 lat. Jeśli nie pamiętasz wszystkich szczegółów, to możesz po prostu podążać za uczuciami i przypomnieć sobie, co tam czułaś. Jaka to była sytuacja, w której doświadczyłaś tych wszystkich uczuć. I zobacz, ile masz lat. Co się tam dzieje w tej sytuacji. Co czujesz? Że tam jesteś jak mała dziewczynka. Co czujesz? Nazwij te uczucia.
Być może pojawi się uczucie nieufności. Być może czujesz się zagubiona. Być może boisz się. Być może czujesz tam jakąś niepewność. Być może czujesz skępowanie, wstyd, winę. Czujesz się bezwartościową i niezauważalną osobą, nieistotną. Nazwij wszystkie te uczucia, które odczuwasz w dzieciństwie, w tej sytuacji, którą przeżywasz. W odpowiedzi na te uczucia, na wszystkie emocje i ból, które przeżywasz w dzieciństwie, podejmujesz tam odpowiednią decyzję. W odpowiedzi na uczucie strachu, niebezpieczeństwa, bezbronności, przygnębienia, nieistotności lub bezwartościowości, na wszystkie uczucia tam w dzieciństwie zdecydowałaś się, kim być, a kim nie być, co czuć, a czego nie czuć, jaką decyzję podejmujesz w dzieciństwie. Być może podejmujesz decyzję, aby nie ufać, może podejmujesz decyzję, aby polegać tylko na sobie. Być może zdecydowałaś się, że musisz zamknąć swoje serce, nie odczuwać bólu, zamknąć się w sobie, zamknąć uczucia i serce. Być może zdecydowałaś się kontrolować bieg wydarzeń, zabezpieczać się, być w oczekiwaniu. Wypowiedz wszystkie te decyzje, które do ciebie przemawiają i być może są twoimi własnymi. Zastanów się również, co dobrego dały ci te decyzje w dzieciństwie. Pomimo tego, że mogą one być skrajnością, przyniosły ci wiele dobrego. Zastanówmy się, co dobrego jest w dzieciństwie. Nie zgubiłaś się i podjęła jakąś decyzję. Na przykład postanowiłaś kontrolować bieg wydarzeń, zabezpieczać się, polegać na sobie, nie ufać, a to przyniosło ci wielką siłę, aby samodzielnie radzić sobie z sytuacjami życiowymi. Nauczyliśmy się dzięki naszym decyzjom przetrwać. Nauczyłaś się samodzielnie radzić sobie z trudnościami. Rozwinęłaś konkretną siłę, która pozwala ci nie popadać w współuzależnienie. Jeśli podjęliście decyzję o kontrolowaniu, o zabezpieczaniu się, być może ta decyzja dała wam wielką siłę empatii i w ten sposób staracie się widzieć i czuć więcej. Aby pomyśleć wszystkie szczegóły i zabezpieczyć się, zyskujecie w ten sposób wielką siłę adaptacji i empatii.
A może nauczyłaś się dzięki temu, że zamknęłaś swoje serce, koncentrować się na swoich celach, dążyć do tego, co swoje. Być może dzięki tej decyzji nauczyłaś się bronić własnych granic. Ale wraz z siłą, którą dały ci te decyzje w dzieciństwie, zrezygnowałaś z jakiejś części siebie w dzieciństwie. Zrezygnowałaś z tej części, która jest teraz tym brakującym elementem układanki. Podejmując decyzję, aby być silnym, polegać tylko na sobie, kontrolować, zabezpieczać się, bronić się, nie ufać, z jakiej części siebie rezygnujesz? Być może odrzucasz swoją zmysłową część, swoją kobiecą część. Być może właśnie tam postanowiłaś zablokować swoją emocjonalną część, ponieważ sprawiała ci ona ból, ponieważ to właśnie przez emocje stałaś się nieistotna, niepotrzebna lub nie byłaś usłyszana. Tam blokujesz swoją emocjonalną, zmysłową, ufną, otwartą, kochającą część siebie. A teraz uleczmy i wyrzućmy z siebie wszystkie te uczucia, wszystkie te emocje, które masz w tej sytuacji z dzieciństwa, gdzie jesteś małą dziewczynką. Podnieś mi ponownie wszystkie te uczucia. Tam masz strach, skępowanie, zamknięcie, poczucie bezwartościowości, nieistotności, wstyd, winę, niezasłużoność. Wszystkie te uczucia, które w sobie znalazłaś, w odpowiedzi na te uczucia masz konkretną reakcję, ponieważ twoje ciało zablokowało wszystkie te uczucia i zamknęło je jako energię w ciele. I naszym zadaniem jest teraz uwolnienie tych uczuć. Powtarzaj teraz za mną na głos wszystkie te reakcje ciała, które do ciebie przemawiają, lub całkowicie każde, każde słowo, każdą reakcję. Więc powtarzamy za mną na głos. Skulić się, zamknąć się w sobie, zapadać się pod ziemię, stać się niewidzialną, zacisnąć zęby, protestować, nie zgadzać się, płakać, torturować się, rezygnować z doświadczeń, czuć się niegodną, bronić siebie, A teraz weź 3 głębokie wdechy i wydychaj więcej niż możesz. Możesz nawet dźwiękiem pcha. Pcha. Tak jakby nawet brzuchem można podciskać. 3 razy głęboki wdech i wydech. Pcha. Im więcej, tym lepiej. I po tym, jak przećwiczyłeś te uczucia, spójrz ponownie na swoje uczucia z dzieciństwa. Zobacz, co się zmieniło. Jak zmieniła się intensywność Twoich uczuć. Co się zmieniło i czy pozostał tam jeszcze jakiś ból, niewielki ładunek bólu? Przejdźmy jeszcze raz przez wszystkie reakcje ciała, które są odpowiedzią na te uczucia. Być może chcesz się tam zdenerwować? Powtarzaj teraz za mną na głos wszystkie reakcje. Skulić się. Złościć się. Odwrócić się od siebie. Udowadniać. Tupać nogami. Zaciskać się. Wyrywać się. Bronić się. Drżeć ze strachu. Szukać wyjścia. Odrzucać, pomóc. I weź 3 głębokie wdechy. Bardzo, bardzo głęboki wdech i na wydechu przez cały wydech. Tak 3 razy. Bardzo głęboki wdech i na cały wydech Nie spiesz się. 3 razy. Weź trzeci głęboki wdech i na wydechu Jak tylko to przeżyjesz, spójrz ponownie na uczucie dziecka. Co tam czuje? Jak zmieniły się jego uczucia? Jak zmienił się obraz? Być może masz jeszcze zupełnie inny ładunek energii i teraz załadujemy w tobie wiedzę z dzieciństwa o tym, jak czuć się ważnym, cennym i kochanym, bez szukania tego znaczenia i potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz.
Załadujemy w Tobie wiedzę o tym, jak być kochaną, cenną i ważną, bez konieczności zasługiwania na to konkretnymi działaniami i bez oczekiwania, że świat będzie reagował i potwierdzał Twoje oczekiwania wobec niego. Oraz jak uwolnić się od oczekiwań, jak pozwolić sobie być sobą, jak pozwolić sobie okazywać uczucia i emocje w danej chwili bez poczucia winy i wstydu z tego powodu. Załaduję Wam jeszcze wiedzę o tym, jak zaakceptować doświadczenie i wybór swojej duszy, aby być kobietą, być dziewczyną w tym wcieleniu. I jak nie uważać, że ta rola jest mniej ważna i że musisz rozwijać większą siłę, aby przetrwać i bronić siebie. Zamiast tego przekażę Ci wiedzę o tym, jak ufać, jak otworzyć swoje serce na zaufanie, jak wypełnić swoje serce miłością i stać się źródłem tej miłości do siebie i do świata. I przekażę Wam wiedzę, jak nie obwiniać siebie ani otoczenie za swoje nieszczęścia, jak nie krytykować siebie za swoją siłę, za swoje działania, a zamiast tego pozwolić sobie na swobodne wyrażanie siebie, po prostu bez poczucia winy, bez poczucia nieufności i bez zabezpieczania się i kontrolowania wyniku wydarzeń. Przekażę Wam również wiedzę, jak ufać Bogu i przestrzeni, jak ufać sobie, nie próbując kontrolować Boga, kontrolować sytuacji i wiedzieć lepiej. A teraz wyobraźcie sobie, że wasza dorosła wersja, wy dorośli, podchodzicie do swojej małej wersji, małej dziewczynki, do siebie w przyszłości. I możecie teraz powtórzyć za mną. Możecie teraz powiedzieć swojej małej dziewczynce: moja droga, moja ukochana, widzę cię, słyszę cię i dzielę z tobą absolutnie wszystkie twoje uczucia. Twoje uczucia nieufności, twoje uczucia niebezpieczeństwa, bezbronności i dzielę z tobą twoje uczucie nieistotności. Dzielę z tobą twoją skępowanie, twój strach, twoją bezbronność. Dzielę z tobą wszystkie te uczucia i dzielę je na pół. I chcę ci powiedzieć, że nie jesteś sama i nigdy więcej nie będziesz sama.
Akceptuję Twoją decyzję o rezygnacji ze swojej zmysłowej części. Akceptuję Twoje decyzje z przeszłości o rezygnacji z zaufania. Akceptuję Twoją decyzję o zabezpieczaniu się i kontrolowaniu, utrzymywaniu wszystkiego pod kontrolą i poleganiu tylko na sobie, ponieważ spójrz, kim się stałaś dzięki tym decyzjom. Nauczyły Cię one być silną. Te decyzje z przeszłości nauczyły Cię bronić siebie. Te Twoje decyzje z przeszłości nauczyły Cię przetrwać, nauczyły Cię być elastyczną, dostosowywać się, czuć więcej, szukać wyjść, być pomysłową, bronić osobistych granic. A to wszystko masz dzięki sobie. I chcę, żebyś wiedziała, że nie obwiniam Cię o nic. Dziękuję Ci z całego serca, że nie straciłaś głowy i podjęłaś jakąkolwiek decyzję. A ta decyzja okazała się jedyną słuszną dla nas obu. Dzisiaj przyszłam do Ciebie, moja mała dziewczynko, żeby powiedzieć Ci, że nie ma już potrzeby żyć w rozłące, że nie ma już potrzeby wybierania między byciem tylko silną, a byciem tylko słabą, życiem z poczuciem winy lub udowadnianiem czegoś komuś, poleganiem tylko na sobie lub całkowitym zaufaniem komuś, byciem tylko słabą lub byciem tylko silną. Dzisiaj możesz odzyskać wszystko to, co odrzuciłaś jako niepotrzebne w przeszłości. A teraz możesz odzyskać swoją lekkość, swoją otwartość, swoją zmysłową część, swoją ufną część. Dzisiaj możesz odzyskać tę część siebie, która sprawia, że jesteś dziewczyną, która akceptuje, która cieszy się wszystkim, co daje jej świat, która nie podlizuje się, ale akceptuje z poczuciem własnej wartości i znaczenia. Dzisiaj możesz odzyskać wszystko, co odrzuciłaś jako niepotrzebne. Odzyskujesz teraz swoje otwarte serce, swoją zmysłową część, tą część, która potrafi prosić o pomoc. To część, która pozwala sobie być małą i nie kontrolować. Tą część, która pozwala sobie zaufać i puścić kontrolę. Tą część, która potrafi być zrelaksowaną, figlarną i lekką. A dzisiaj wychodzimy ze scenariusza, który już do nas nie należy, który już nam nie służy, a my nie służymy mu.
Dziękuję za to doświadczenie, ale dzisiaj mam w swoich rękach możliwość stworzenia zupełnie nowego scenariusza, radykalnie nowego doświadczenia, które zmieni dla mnie, dla całej mojej przyszłej rodziny, dla całego mojego przyszłego życia absolutnie wszystko. Tworzę scenariusz, w którym znajduję się w równowadze między kontrolą a zaufaniem, gdzie jestem w równowadze między odpowiedzialnością a relaksacją, gdzie pozwalam sobie czuć się otwartą i okazywać swoją otwartość i wrażliwość światu. Tworzę nowy scenariusz, w którym silny mężczyzna u mojego boku jest moją stałą normą. Zaufanie jest moją stałą normą. Otwarte serce, akceptacja mojej kobiecej istoty, która potrafi prosić o pomoc, przyjmować ją bez poczucia obowiązku i winy, jest teraz również moją normą. I niech tak będzie, ponieważ taka jest moja wolna wola. A teraz możecie objąć swoje wewnętrzne dziecko, objąć ten obraz siebie jako małej dziewczynki, którą widzicie, i powiedzieć jej, że może być dziewczynką, może być różną dziewczynką, nie tylko poprawną, nie tylko silną, może być słaba, może prosić o pomoc, ale jednocześnie dokładnie wie, że kiedy trzeba, zawsze będzie w stanie się bronić, ponieważ zdobyła już to doświadczenie. Wy już zdobyliście to doświadczenie i wasza dorosła część zawsze może chronić tą część waszej wewnętrznej dziewczynki, waszego wewnętrznego dziecka, ponieważ wiecie, jak to jest być odpowiedzialnym, jak to jest być dorosłym. Ale teraz wiecie również, jak to jest być dziewczynką, jak to jest czuć, jak to jest ufać. Możecie objąć swoje wewnętrzne dziewczynkę i możecie jej poobiecać, że będziecie się nią opiekować, że nie będziecie jej już tłumić. Weź teraz głęboki wdech, wydech. Wróć teraz do odczuwania swojego ciała, przestrzeni wokół siebie i również utrwal wszystkie te zmiany, które właśnie zaszły w twoim stanie wewnętrznym. Najprawdopodobniej poczujesz wewnętrzne rozszerzenie. Najprawdopodobniej poczujesz uczucie wolności. I najprawdopodobniej po tej praktyce nie będziecie już się bali wyobrazić sobie sytuację, w której okazujecie zaufanie.
Otwarcie swoje serce, wyrażacie swoją wrażliwość. Zapiszcie teraz w swoim zeszycie czy tam notesie, jak zmienił się wasz stan. Jaki nowy stan pojawił się w zamian za ten, który właśnie uzdrawialiśmy. W zamian za wszystkie te uczucia. Zapiszcie to, utrwalcie jako swoją nową normę, jako te nowe stany, które będą teraz absolutną normą waszego życia. Weźcie głęboki wdech, zróbcie wydech i wróćcie do tu i teraz.